Kochani, 3 razy nie na działce, w ogrodzie. 3 razy nie, zgodnie z zasadami permakultury, czyli nie przekopuj, nie wyrywaj roślin oraz nie usuwaj liści spod drzew. Pierwsze nie, czyli nie przekopuj. Zanim może zacznę mówić o tych 3 razy nie, to taka krótka refleksja. Wiele osób pragnie tego, żeby na koniec sezonu jesienią zostawić nieskazitelny niemal porządek w swoim ogrodzie. Chciałyby te osoby, żeby ogród czy działka przypominały kuchnię, bardzo skrzętnie wysprzątaną. Może to i ładnie wygląda, może to się komuś i podoba, ale na pewno nie jest z korzyścią dla tego skrawka natury, który właśnie jest na naszej działce czy w ogrodzie. Jeżeli chodzi o przekopywanie, to widzimy, że nadal wiele osób podąża za tym nawykiem, który nie wiadomo w zasadzie dlaczego nadal się utrzymuje i wierzy w to, że przekopywanie gleby chroni tę glebę, czy jej w jakiś sposób pomaga. Zwłaszcza zaleca się na koniec sezonu przekopanie gleby na tak zwany ostry szpadel, to chyba się nazywa, czyli że po prostu tą glebę się przekopuje, zostawia się takie kawałki, górki, dołki, górki, dołki, nawet się tego nie grabi, żeby zachować właśnie taką nierówną powierzchnię. I tutaj są różne uzasadnienia tego. Po pierwsze, że w ten sposób zostawiając glebę, jak ją odwracamy, to powodujemy, że wszystkie jaja czy larwy szkodników, które tam są w tych głębszych warstwach gleby, stają się dostępne dla zwierząt, na przykład dla ptaków, i wtedy ptaki to wyjadają i mamy problem szkodników z głowy. Ale należy zadać pytanie, czy na takich działkach, w takich grządkach, które są właśnie w ten sposób przekopywane, czy następnego roku nie występują żadne szkodniki? No bo jeżeli ptaki sowicie na przykład bardzo dokładnie <clears throat> wyjadłyby te wszystkie jaja, na przykład ślimaków, to tych ślimaków czy innych szkodników nie powinno już tam być w przyszłym roku, prawda? A jednak są. Uważa się też, że przekopywanie gleby pomaga jej w tym, żeby ona zatrzymała więcej wilgoci, bo na przykład jak pada deszcz, to wtedy w te dołki Tam wpada woda i to pomaga glebę nawodnić. Myślę, że to są jakieś nieprawdziwe przekonania. Jeżeli spojrzymy na naturę, na przykład na ten już przysłowiowy las, to tam przecież nikt nie przekopuje lasu. No, co prawda od czasu do czasu przejdzie dzik, ryje, wykopie, może zje jakieś na przykład pędraki, bo dzik jest w zasadzie zwierzęciem wszystkożernym, ale generalnie połaci lasu się nie przekopuje. Przekopywanie gleby właśnie powoduje bardzo dużą szkodę, dlatego że przez te miesiące, kiedy uprawialiśmy ogród, kiedy rosły tam rośliny, to doszło do wytworzenia życia glebowego. Skrzętnie podlewaliśmy, nawoziliśmy, kładliśmy tam różne rośliny, które miały oddać ze swoich tkanek różne pierwiastki. Wytworzyło się bogate życie glebowe i teraz my, odwracając tę glebę do góry nogami, po prostu to życie glebowe niszczymy. Poza tym powodujemy, że właśnie ta część, która jest taka pełna wilgoci jeszcze na razie, jest odwrócona i ona może ulec wyschnięciu, może ulec rozwianiu przez wiatr. Te składniki, które tam są, mogą zostać wypłukane. Nazywa się to właśnie niszczycielską działalnością wiatru czy wody, erozją. Więc nie ma to naprawdę nic wspólnego z tym, żeby robić coś korzystnego dla gleby, przekopując ją. W zamian za to permakultura proponuje ściółkowanie gleby, dokładnie tak jak to się dzieje w lesie, czyli liście opadają, igliwie opada, owoce leśne opadają i one tworzą właśnie taką ściółkę, pod którą toczy się nieustająco, nawet zimą, bardzo bogate życie glebowe. Tam te wszystkie mniejsze, większe organizmy robią te korytarze i tak naprawdę tylko tę glebę użyźniają, zostawiając tam części siebie, swoje cząstki, swoje odchody. Ściółka, poza tym, że bardzo dobrze wpływa na tworzenie żyzności gleby, to ona jeszcze jest bardzo estetyczna, bo jeżeli na grządki zastosujemy czy słomę, czy przekompostowane zrębki, czy pozostawimy tam liście przykryte gałązkami, czy nawet same gałązki, to to po prostu bardzo ładnie wygląda i naprawdę chroni glebę. Czyli pierwsze ważne nie to jest nie przekopuj tej gleby.
Drugie nie to jest nie wyrywaj roślin z grządek z korzeniami. Są zwolennicy pozostawiania w ogóle roślin na grządkach. Czyli jak spojrzelibyście jeszcze na nasz ogródek, na grządki, one są pełne roślin. Nie dlatego, że nam się nie chciało sprzątnąć tych roślin, tylko dlatego, że wczoraj na przykład zebrałam ostatni plon fasoli, że kwiaty są jeszcze takie piękne. Na sąsiednich działkach już te grządki są w dużej mierze uporządkowane. U nas one jeszcze są i niektórzy po prostu odcięliby te rośliny fasoli od podpór i zostawili na grządce tak, jak to jest. I to ma sens, dlatego że akurat fasola, jak i inne rośliny należą do grupy roślinnych akumulatorów, które gromadzą w swoich tkankach mikro i makroelementy i podczas procesu rozkładu oddają te pierwiastki do gleby. Bardziej w tym nie wyrywaj, chodzi o to, żeby usunąć te rośliny jednak, my tak przynajmniej zrobimy, które są jeszcze w grządkach, przyjrzeć się im, czy one wykazują jakieś objawy niepokojące, czy też są w pełni zdrowe. One już teraz troszeczkę straciły na swoim pięknie, bo po prostu się zestarzały, ale każdy ogrodnik wie, czy dana roślina w grządce miała jakieś tak zwane choroby, czy też były tam jakieś szkodniki, więc będzie umiał odpowiedzieć na to pytanie, czy ta roślina jest w 100% dla niego, dla tej gleby bezpieczna, czy nie. Warto jest, jeżeli już lubimy porządek, to wyciąć rośliny, ale pozostawić ich korzenie w glebie, bo te korzenie do wiosny rozłożą się i w znakomity sposób użyźnią tę glebę. Czyli jeżeli znów wzięlibyśmy przykład fasoli, to tuż przy glebie utniemy jej nadziemną część, a korzeń zostawimy w glebie. Tak samo jeżeli chodzi na przykład o nasturcję, o inne kwiaty. Oczywiście nie mówię tutaj o roślinach typu burak, czy por, czy seler, bo to są rośliny, warzywa, które długo jeszcze w glebie mogą być, ale mnóstwo jest takich, które normalnie byśmy z korzeniami wyrwali i przekompostowali je. Wprowadźmy chociaż ten jeden, czy zmieńmy chociaż ten jeden nawyk i zostawmy korzenie w glebie.
Zobaczycie, że za te kilka miesięcy, gdy przyjdzie czas sadzenia nowych rozsad, to z większości korzeni nie pozostanie ślad. One oddadzą to, co mają w sobie glebie. Natomiast to, co zetniemy, możemy oczywiście, czyli te części nadziemne, możemy wykorzystać. Możemy z nasturcji zrobić na przykład ocet albo wysuszyć kwiatki nasturcji na herbatkę. I tak możemy przyjrzeć się każdej roślinie, co można zrobić z jej częścią nadziemną. A jeżeli nic nie chcemy robić, no to oczywiście potnijmy ją na mniejsze kawałki i złóżmy na pryzmę kompostową. Trzecie nie to jest nie usuwajmy liści z naszych drzew z działki czy spod drzew. To może kogoś denerwować, że na trawniku czy na tarasie są jakieś liście. Liście też, te jesienne liście, które już opadły z drzew, one może nie są nawet takie piękne, a nawet mogą komuś się wydawać po prostu brzydkie, bo są brązowe, bo są burę, za chwilę może się zrobić z nich nawet jakaś maź. Ale jak przyjrzymy się znów drzewom w lesie, to te liście tam zostają i upadając warstwami jeden na drugi, jeden na drugi, zamieniają się w życiodajną ściółkę. Ściółka jest życiodajna zarówno dla drzewa, ponieważ w procesie rozkładu oddaje pierwiastki glebie, w której są korzenie drzew, a po drugie stanowi też na przykład schronienie dla różnego rodzaju żyjątek. Taka sterta liści może być doskonałym schronieniem dla mniejszych czy dla większych zwierzątek. Jeżeli jeszcze do tych liści dodalibyśmy na przykład gałązki albo jakieś kamienie, to możemy być pewni, że znajdzie tam swój dom bardzo wartościowy, mniejszy czy większy zwierzaczek, żyjątko, które na wiosnę zrewanżuje się nam, eliminując wiele różnych szkodników roślinnych. Tak więc, kochani, jeżeli już denerwują Was rozsiane liście drzew w różnych miejscach ogródka, to po prostu zgrabcie te liście pod drzewo. Niech one będą tam, czy w tym miejscu, czy obok tego drzewa, do którego należały.
Jeżeli ktoś nie chce tego robić, to również liście może wykorzystać na różne sposoby, bo liście mogą być ściółką, tylko wtedy trzeba pamiętać, żeby położyć kilka patyczków na tych liściach, żeby wiatr ich nie rozwiał, zanim się przekompostują. Można złożyć je na jakąś osobną pryzmę i poczekać troszeczkę, aż stworzy się z nich ziemia kompostowa. Można ostatecznie też dodać do kompostownika. Warto jest zrobić wszystko, żeby wykorzystać to, co jeszcze w tych liściach jest, aniżeli usuwać je po prostu z działki, wywozić i wkładać do śmietnika. Więc 3 razy nie. Nie kopiemy, nie wyrywamy roślin, tylko zostawiamy ich korzenie w glebie oraz nie usuwamy liści z drzew. Permakultura we wspaniały sposób podpatruje matkę naturę. W tych naturalnych miejscach, w lesie, właśnie na łące, rośliny są bardzo mocne i bardzo rzadko zdarzają się tam jakieś, w cudzysłowie, tragedie, które eliminowałyby drzewa, krzewy czy jeszcze inne rośliny. I dzięki właśnie permakulturze możemy uczyć się tej obserwacji, tego podpatrywania i wprowadzać dobre, sprawdzone rozwiązania w swoim ogrodzie. A czeka nas za to nagroda, bo żyzna gleba to jest zdrowa roślina, a zdrowa roślina lepiej opiera się różnym chorobom czy atakom. Kochani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku WESPRZYJ lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.